Cześć, witam was bardzo serdecznie w odcinku z gry Farming Simulator szesnaście na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem zająć się zbieraniem słomy oraz siana. Właśnie jak widzicie, tutaj mam dwa pola, gdzie rosła pszenica i tutaj e, pracownik kończy prasować słomę, no i też jeszcze tam mamy łąkę, gdzie mamy e, kostki siana, więc sobie pozbieram. Na początku może zacznijmy od słomy, pozbieramy sobie słomę, to jeszcze są dwie kostki siana, bo tam były w prasie po e, sprasowaniu siana, więc sobie zbierzemy i damy to i tak do krów, bo słoma i tak tylko do krów pójdzie. A siano podzielę i dam część siana do krów, a część do owiec. Więc okej, przejdźmy teraz do zbierania i zaraz tam wyładujemy, jak będzie pełna przyczepa. Jak widzicie, idzie dosyć szybko to zbieranie tej słomy, bo ta maszyna dosyć szybko pracuje, no i myślę, że powinien dosyć szybko się uwinąć z tą robotą. No i też fajnie, że ta przyczepa jest dosyć pojemna i dość sporo tych kostek się na niej mieści, więc też nie trzeba często jeździć, ale myślę, że tak będą się chyba dwa razy pojechać tutaj z tą słomą, bo to jeszcze trochę zostało tych kostek. To, to pole akurat jest większe, więc tutaj trochę jeszcze tego będzie. O, zaraz powinna być pełna przyczepa. Jeszcze chyba jedną, jedną kostkę mogę zebrać i będzie już chyba pełno. O tak jest, mamy sto procent, więc podjedźmy sobie teraz ym, wyładować te kostki słomy. O no okej, podjedziemy, podjedziemy sobie tutaj w wyznaczone pole i wyładujemy tą słomę. No i to jeszcze dwie kostki siana zostały. O no i to automatycznie już tam jest y, transportowane do obory. Więc okej, możemy jechać i możemy kontynuować pracę. Jeszcze i trochę tych kostek słomy zostało na tym polu, jeszcze siano zostało.
O, no i okej, zostały jeszcze trzy kostki, więc sobie zbierzemy i zaraz pojedziemy zbierać siano. Tam już mi w ogóle trawa urosła znowu na sto procent wzrostu, więc będę musiał ją skosić, jak zbiorę tamte kostki siana. I też na tej drugiej łące też mi urosła trawa i na, zwykle na tej łące po lewej zbieram trawę do biogazowni, a na tej łące po prawej zbieram trawę na siano. Bo akurat z tamtej jednej łąki wystarcza mi siana dla zwierząt, więc tamtą drugą łąkę koszę i zbieram trawę do biogazowni. O, no i okej, możemy teraz wyładować tutaj te kostki słomy. O i pojedźmy sobie jeszcze zebrać siano i część tego siana wywiozę do krów, a część do owiec. No ciekawie wyglądają te kostki, bo już tutaj ta trawa jest bardzo duża, no ale będę musiał ją znowu skosić, jak zbiorę tej to siano. Tam jak widzicie, w oddali jest jeszcze jedna łąka do kupienia, ale na razie nie będę kupował, bo myślę, że wystarczą mi te dwie łąki. A też i tak myślę, że bardziej się opłaca zebrać kukurydzę na sieczkę do biogazowni niż trawę, więc praktycznie łąki używam do zbierania siana dla zwierząt, no i tamtą resztę wywożę do biogazowni z tamtej drugiej łąki. O, chyba dwie kostki, a jeszcze jedną kostkę chyba mogę zebrać i będzie pełno. No mam sto procent i teraz pojedziemy sobie do owiec, a, tam, a tamtą resztę wywiozę do krów. No okej, możemy teraz wrócić z powrotem na tę łąkę i zbierzemy jeszcze resztę tych kostek siana i tą resztę wy, wywiozę do krów.
O, zostały jeszcze dwie kostki, więc sobie je zbierzemy i wywieziemy y, tą resztę do krów. I będę musiał później już poza odcinkiem y, znowu skosić tą łąkę i zebrać siano. A, tutaj w złe miejsce podjechałem i się wyświetlił komunikat, ale tylko tutaj przejeżdżamy i okej, wysypiemy sobie tutaj te kostki. O, ciekawe, czy ta jedna kostka... A, też się wy wyładowała. Okej, odstawię sobie gdzieś chyba tutaj tą przyczepę, zwykle ją tutaj zostawiam, sobie ją tutaj zostawię. Jeszcze zobaczymy, ile teraz y, tego jest u zwierząt. Więc przejdźmy do statystyk, no jak widzicie, no krowy mają jedenaście kostek, a owce piętnaście, no i trochę im to na jakiś czas powinno im to wystarczyć. Też powoli zaczynam się znowu zbierać mleko oraz wełna i mam też sto procent obornika, więc będę musiał rozrzucić ten obornik, jak będę nawoził pola. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję za oglądanie, cześć.